Cześć, siemanko wam wszystkim, z tej strony ROIS TV, witam was w kolejnym, czwartym odcinku serii Ligi Typera. No i dzisiaj lecimy z kolejnym odcinkiem i kolejnymi meczami do typowania, ale zanim to przedstawię wam wyniki poprzedniego, trzeciego odcinka Ligi Typera. Najpierw może przedstawię mecze, które były. Wybrałem wtedy dla was 6 meczy. Pierwszy mecz to był Juventus kontra Atletico Madryt, wtedy Juventus wygrał 3-0. Drugi mecz to był Manchester City kontra Schalke. Manchester rozgromiło Schalke 7-0. Trzeci mecz Raków Częstochowa, Legia Warszawa. Raków wygrał 2-1 niespodziewanie. Znaczy no, ciężko powiedzieć, że niespodziewanie, bo Raków teraz w pierwszej lidze rozwala system, a teraz dopiero co pokonał mistrza Polski. To co będzie wyczyniał w Ekstraklasie, o ile awansuje. Czwarty mecz to był Bayern Liverpool 3-1 dla Liverpoolu. Piąty mecz Lech Poznań Górnik Zabrze 3-0 dla Górnika i szósty mecz Znicz Pruszków Radomiak Radom 3-2 dla Znicza. Więc takie mecze były. Teraz może wyniki, ale już wasze, jakie mieliście po typach tamtych meczy. Wygrali ten odcinek dwie osoby. Byli to Cox Gaming 1910 oraz Futbolowy Świat. Razem zdobyli po 59 punktów, czyli razem wygrywają ten odcinek. Gratuluję. Trzecie miejsce miał Kibic Orląt Radzyń Podlaski 44 punkty. Resztę zobaczcie sobie tutaj wszystko sami. No i dobra. Teraz klasyfikacja generalna po trzech odcinkach. Na pierwszym miejscu Futbolowy Świat 96 punktów. 4 punktów brakuje do wbicia 100 punktów. Myślę, że po tym odcinku, o ile wytypuję, będzie miał już 100 punktów raczej na pewno. Drugie miejsce ma Cox 92 punkty. Trzecie miejsce Dominik Jeluś TV 90 punktów. Czwarte miejsce Kibic Orląt Radzyń Podlaski 87 punktów i piąte miejsce TDP 75 punktów. Piąte miejsce ma też Marcin Tutkaś, też 75 punktów. Resztę zobaczcie sobie sami. Więc tak to wszystko wygląda. Wszystko wam przedstawiłem. Zanim jeszcze przedstawię wam mecze do czwartego odcinka, może zobaczcie sobie jeszcze tutaj zasady. Nie będę ich wszystkich czytał, sobie przeczytajcie, jeżeli czegoś nie wiecie. Oczywiście ja mówię to do nowych osób, które chcą brać udział w Lidze Typera. No i dobra, teraz mecze do typowania w tym odcinku. Jest 7 meczy do typowania. Pierwszy mecz to od razu hit razy 2. Austria kontra Polska, 21 marca, godzina 20:45.
Drugi mecz to Belgia-Rosja, 21 marca, godzina 20:45. Trzeci mecz Portugalia-Ukraina, 22 marca, godzina 20:45. Czwarty mecz druga liga Radomiak Radom kontra Stal Stalowa Wola, 23 marca, godzina 14. Piąty mecz to Orlęta Radzyń Podlaski kontra Stal Rzeszów. Ten mecz na, znaczy no, na życzenie bardziej kibica Orląt Radzyń Podlaski. Więc dobra, 23 marca, godzina 15. Szósty mecz to Hit razy 2 Widzew Łódź, Elana Toruń, 23 marca, godzina 19:10. I ostatni mecz to Polska kontra Łotwa, 24 marca, godzina 20:45. Więc czas na typy macie do 21 marca do godziny 20:45. Ja dzisiaj przybliżać nie będę, ja Was żegnam do następnego, trzymajcie się i cześć.